No, widzę, że już nie możesz się doczekać, którą z miliona nagród wygrasz.
Zgadza się, liczę na roczny zapas paliwa. Oby mi się udało.
To co, drapiemy?
Jasne, powodzenia ci życzę.
No, nieskutecznie. Graj dalej.
No niestety, ja też muszę grać dalej, ale mamy na to czas, prawda?
Do 23 kwietnia.
Zgadza się. Oby nam się udało. Piotrze, co to za auto?
Ha! Wygląda znajomo, ale jednak widać, że to jest nowy model.
To prawda.
To jest nowa Toyota C-HR, oczywiście w wersji hybrydowej, bo innej teraz już nie ma.
I jeszcze coś specjalnego w niej jest, tak?
Tak, jeszcze coś specjalnego, bo to jest akurat wersja wyposażeniowa GR Sport. Zresztą widać, ten samochód ma takie sportowe akcenty, duże koła, no i bardzo ciekawe dwukolorowe malowanie tego samochodu, także rzuca się w oczy.
To prawda.
Słuchaj, dawno nie miałem tak, żeby tyle osób zwracało mi uwagę na ulicy, jaki to jest ładny samochód.
Właśnie.
A tutaj tak się dzieje. Teraz się przejedziemy chwilę po mieście, a miasto to jest właśnie <laughs> ten teren, w którym ten samochód spisuje się najlepiej, dlatego że to jest piąta generacja hybryd Toyoty, dwulitrowy silniczek
O mocy?
o mocy, słuchaj, sam silnik spalinowy ma około 150 koni mocy, natomiast współpracuje jeszcze z silnikami elektrycznymi. Mamy tu też silnik z tyłu elektryczny, dlatego że to jest wersja, która ma napęd na obie osie i moc systemowa. Moc systemowa to jest 197 koni, bo to nie jest tak, że moce silników spalinowego i elektrycznych się sumują, tylko ta moc systemowa jest jakąś tam wypadkową tych mocy, nie sumą. We wszystkich testach w poprzedniej generacji testujący zwracali uwagę na to, że tył szczególnie jest klaustrofobiczny. W tej wersji, mimo że zewnętrzne wymiary tego samochodu nie zmieniły się w zasadzie, on jest troszeczkę szerszy od poprzednika. Natomiast jeśli chodzi o rozstaw osi, jeśli chodzi o długość, to jest cały czas tej samej długości samochód co poprzednik, ten sam rozstaw osi. Natomiast w środku wyczarowano troszeczkę więcej miejsca.
Bo widzę, tylna szyba jest dosyć mała.
Tylna szyba jest mała, na szczęście kamera jest i kamera jest troszeczkę lepsza niż była u poprzednika. Mamy dużo lepszy wyświetlacz tutaj, więc da się z tym żyć, ale no niestety manewrowanie w ciasnych przestrzeniach bez kamery, bez czujników cofania w takim samochodzie odpada. Podoba mi się ta deska rozdzielcza, naprawdę jest bardzo fajnie wykonana i zwróć uwagę na jakość materiałów. Wszystko, co tutaj masz w polu widzenia, jest...
Jest bardzo miękko, tak przyjemnie dosyć.
Tak, i te tworzywa są naprawdę wysokiej jakości, ale ten czar pryska trochę, jeśli przesiądziesz się do tyłu, dlatego że <laughs> czar, jeśli chodzi o jakość tych materiałów, to znaczy jakość z tyłu też jest nadal dobra, ale nie są to już takie szlachetne materiały.
Wolałbym nie.
Teraz na przykład jedziemy w trybie elektrycznym. Teraz nam silnik...
Czy masz na to podgląd, pokazuje się, tak?
Tak, mam kontrolkę, która mi pokazuje. Teraz zresztą nie słyszysz tego silnika spalinowego. Za chwileczkę jak przyspieszymy, to nie jest najlepiej wyciszone auto świata.
Mhm.
Jak chcesz z tego koncernu dobrze wyciszone auto, takie naprawdę dobrze wyciszone, no to niestety musisz sięgnąć do marki Lexus. Toyoty mają troszkę gorsze wyciszenie, ale no jak słyszysz po mieście, to nie przeszkadza, szczególnie że ten układ napędowy jest bardzo cichy, ale jak silnik spalinowy na chwileczkę się uruchomił, to było go słychać.
Mimo wszystko był to...
A jeśli chodzi w ogóle o jazdę tym samochodem w takich strasznych, nieprzyjemnych, nudnych, miejskich korkach, jedziemy w godzinach szczytu, można uzyskać spalanie takie z czwórką z przodu. Natomiast no, ja troszkę dojeżdżam spoza Warszawy, jadę trochę trasą szybkiego ruchu, jadę autostradą, no i tutaj średnia mi wychodzi tak koło 6 litrów.
Jest to taki tryb mieszany, możesz sprawdzić w każdych warunkach.
Tak, ale uważam, słuchaj, uważam, że 6 litrów dla takiego samochodu to nadal jest całkiem fajny wynik.
Zgodzę się, to nie jest dużo.
Wersja GR Sport z tym układem napędowym, czyli ze 197-konną hybrydą, z dwulitrowym silnikiem, z tymi gadżetami sportowymi kosztuje jakieś 213 tysięcy, niecałe 213 tysięcy, ale ten samochód, tak żeby nie było, że to jest samochód od razu za te 213 tysięcy. Ten samochód, podobnie wyglądający, ale bez tych sportowych gadżetów, no może nie taki aż ładny i bez tych na przykład fajnych sportowych foteli, z silnikiem słabszym, bo z układem napędowym też hybrydowym, ale o mocy 1.8 to jest ten słabszy, tu siedzimy w dwulitrówce.
To jest 1.8, tak? 2.0.
Słabsza wersja ma pojemność 1.8, moc systemową na poziomie 140 koni i to jest wersja w tej chwili za jakieś 140 tysięcy. Jak wiesz, do cen w dzisiejszych czasach nie bardzo się można przywiązywać, ale taki rząd wielkości. I co? Fajne autko?
Bardzo fajne i teraz to widzę, jeszcze bardziej mi się podoba z zewnątrz.
Z zewnątrz jest naprawdę fajne i powiem Ci, że gdybym nie potrzebował auta super przestronnego, to to jest naprawdę fajny, dosyć uniwersalny samochód, bo w mieście sprawuje się rewelacyjnie. I mimo, że to jest Toyota hybrydowa, to w trasie też nie jest źle. Naprawdę ten samochód się sprawdza na co dzień, pod warunkiem, że nie potrzebujemy czegoś wyjątkowo przestronnego.
Zgadzam się z tobą w 100%.
O, jak nudno.